Zuza, nie dostałam zaproszenia do udziału w panelu obywatelskim i nie wiem, co dalej.
Po pierwsze, nie załamuj się, powiedzmy, że statystycznie rzecz biorąc, szanse nie były po Twojej stronie.
Ale czy to znaczy, że nie mogę w żaden sposób zaangażować się w przebieg panelu?
Otóż nie, możesz śledzić całą część edukacyjną panelu. Czyli wszystkie wystąpienia ekspertów i stron są transmitowane na żywo i nagrywane, a oprócz tego wszystkie dodatkowe materiały edukacyjne przekazywane panelistom są też publikowane na stronie internetowej panelu poznań.pl/panelobywatelski.
A co z rekomendacjami? Czy mimo tego, że nie biorę udziału w samym panelu, czy mam wpływ na to, jak będą wyglądać?
W zasadzie tak, tak jak każdy, masz prawo zgłaszać propozycje rekomendacji przez specjalny formularz na stronie internetowej w określonym czasie. Wszystkie te propozycje zostaną zebrane na wspólnej liście, która zostanie przekazana panelistom.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, nie pozostaje mi nic innego, jak aktywnie śledzić przebieg panelu obywatelskiego i myśleć nad rekomendacjami.
Dokładnie tak. Nie zapomnij powiedzieć o tym swoim znajomym, bo oczywiście im nas więcej, tym weselej.